Cześć, jestem Tytus. Dzisiaj sobie wymienimy uszczelki od elektrozaworu, tego od Vanosa, ponieważ moje stare przepuszczają i olej z nich cieknie. I przy okazji sobie wymyjemy silnik. Trochę z przodu, tylko tam gdzie pociekło. No to co, zapraszam Was do obejrzenia filmiku i do wymiany.
Zobaczcie, leci nam olej z tych zaworów, elektrozaworów tutaj od Vanosa. Uszczelki ich przepuszczają. Zobaczcie, trochę chlapany jest. I wyczyścimy sobie teraz to, ale żeby dojść lepiej, to wymontujemy sobie ten wlot powietrza. No tutaj dwie śrubki trzeba odkręcić. I go się po prostu wyciąga bez problemu. Już to na jednym filmiku pokazywałem, dlatego teraz tego nie będę pokazywał. To jest bardzo łatwe, tylko odkręcacie te dwie śrubki i wyciągacie to bez żadnych problemów. No i zobaczcie, jest tutaj brudno od oleju, bo tutaj od tych czujników nam leci, te uszczelki ich się popsuły, dlatego sobie tym płynem spróbujemy wyczyścić. No dobra, to psikamy. I teraz zobaczcie, chwilę to poleżało, delikatnie trochę to spłuczę. Tam piszę dużą ilością, ale podłożyłem miski dwie i szmatki w garażu, więc się nie obawiam. To teraz spróbuję wytrzeć trochę i zobaczę, jaki to efekt dało. A raczej to samo musi wyschnąć, więc odparuje ta woda, bo tu już spłukany jest ten preparat. Teraz sobie odkręcimy pierwszy elektrozawór. Jak już nam klucz odkręci, to już można ręką z tego wykręcić nakrętkę. Odpinamy sobie tutaj i go wyciągamy. Wyciągnęliśmy go. Ja go sobie zaraz wytrę i powrócimy. No dobrze, to tak, stare gumki musimy wyciągnąć, bo przepuszczają olej. I to też. Przy okazji wytrzemy sobie. I teraz bierzemy nowe gumki.
I nakładamy. Jedno. Drugi tak samo wymontowałem jak pierwszy. I teraz go montuję. Wytrę se go jeszcze. Wytrę tu otwór i go montujemy z nowymi uszczelkami już. Zamontowany. Teraz drugi zamontuję, ten pod spodem co był. Proszę, odchylmy sobie tylko kabelki i co, montaż. O, zamontowane już. Teraz sobie weźmiemy śrubeczkę. Najłatwiej sobie trochę ten elektrozawór wysunąć i tak nakierować ze śrubą, żeby było widać. I teraz tylko dociągnąć to razem. Dobra, dokręcone. I jeszcze drugi trzeba przykręcić. I kosteczki po prostu podpiąć, włożyć, aż będzie pstryk słychać. I to cały montaż. Ale oczywiście wam to zaraz pokażę.